Hej, witam Was w moim nowszym filmiku. Dzisiaj postanowiłem nagrać dla Was filmik na temat konturowania nosa i nie chodzi tutaj o samo konturowanie nosa, bo tego typu informacje znajdziecie w moich filmikach na temat konturowania twarzy. Podlinkuję Wam je pod spodem, jeżeli jesteście ciekawi, jak konturuję nos na co dzień. Natomiast dzisiaj postanowiłem poruszyć temat tego, jak powinno się konturować nosy w zależności od ich kształtu, bo zauważyłem, że na YouTubie dziewczyny zazwyczaj jak już konturują nos, to rysują sobie dwie kreski wzdłuż grzbietu i je rozcierają, co jest bardzo fajnym rodzajem konturowania i sprawdza się u wielu osób. Natomiast przy niektórych rodzajach, kształtach nosa mogą wprowadzić delikatną dysproporcję lub nawet jeżeli chodzi o nos długi, niepotrzebnie go jeszcze bardziej wydłużyć. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak warto jest konturować wasz konkretny rodzaj nosa, kształt nosa, zachęcam was do oglądania. Natomiast zanim przejdę dalej, chcę wam tylko przypomnieć lub poprosić Was, bo nie wiem, który z tych filmików, które teraz nagram, pójdzie jako pierwszy. W każdym razie ostatnio pod moimi filmikami pojawiają się prośby o nagranie filmu Q&A. Ja go bardzo chętnie dla Was nagram, natomiast potrzebuję pytań, dlatego pod tym filmem lub pod jakimkolwiek innym filmem macie ochotę na Facebooku lub na Instagramie, te social media podlinkuję Wam pod spodem, zadawajcie mi pytania i kiedy uzbiera się ich odpowiednio dużo, nagram dla Was właśnie taki filmik. Tak, jeżeli jesteście ciekawi filmiku Q&A, pamiętajcie o zadawaniu pytań, natomiast jeżeli chcecie wiedzieć, jak konturować Wasze nosy, to zachęcam do oglądania dalszej części. Od razu uprzedzam, że to będzie w miarę graficzne konturowanie. Nie będę go rozcierać, dlatego że chcę, żebyście dokładnie mogli zobaczyć, które miejsce ja konturuję. W sumie nie ja, bo ja nie mam każdego kształtu nosa, ale które miejsce wykonturowałbym i które miejsce bym rozświetlił przy konkretnym kształcie nosa, który będę w danym momencie opisywać. Dlatego użyję dzisiaj paletki z Kobo, dlatego że jest to matowy produkt. I jeżeli chcecie właśnie uzyskać jak najbardziej realistyczne konturowanie, to to rozświetlenie, w zależności oczywiście od tego, czy to jest na grzbiecie, czy po bokach, powinno być najlepiej matowe, tak żeby po prostu uzyskać to w jak najbardziej realistyczny sposób, to konturowanie. Jeżeli chodzi o same kształty nosa, to rozróżniamy zazwyczaj około 5. Będzie to nos, poza tym oczywiście idealnym nosem, który od razu pomijam. Będziemy mieli nos albo szeroki, będziemy mieli nos, który będzie mieć wyraźne takie zaokrąglenie, taką gulkę w czubku. Będziemy mogli mieć nos trójkątny, który jest dość wąski na grzbiecie i trochę się rozszerza ku dołowi. Ja mam właśnie taki nos, który jest przy okazji dość długi. Możemy mieć nos właśnie długi, który będzie w miarę wąski, ale naprawdę długi. I możemy też mieć nos, który jest po prostu ze skrzywioną przegrodą nosową, czyli że ten fragment będzie nierówny. Myślę, że najpierw pokażę Wam, jak wykonturujemy dość gruby nos, bo podejrzewam, że w większości wypadków tym rodzajem nosa macie problem, bo z tego, co zauważyłem też na YouTubie, tak jak wspomniałem wcześniej, w ten sposób się konturuje nosy. Więc jeżeli mamy gruby nos, chcemy konturować najlepiej na grzbiecie, jadąc ciemnym kolorem po boku.
Czyli że dla grubego nosa byłoby coś takiego. Natomiast żeby jeszcze bardziej go zwęzić, fajnym trikiem dla Was jest naniesienie Waszego konturowania też na boki płatków nosa. Jeśli chodzi o samo rozświetlenie, to oczywiście rozświetlenie byłoby poprowadzone przez środek, tak żeby ten nos jeszcze bardziej wysmuklić. Więc w ten sposób wyglądałoby konturowanie nosa, który jest za gruby. Teraz może zrobimy długi nos. Jeżeli Wasz nos jest za długi, najlepszym sposobem dla Was jest po prostu ucięcie jego koniuszka, rysując na spodzie taki trójkąt, w każdym razie konturując tylko i wyłącznie jego spód. I tak samo możemy przyciemnić spody płatków. I teraz wyglądam trochę jak pies chyba. Wow. I to tak naprawdę byłaby jedyna część nosa, którą konturujemy przy nosie, który jest za długi, ale w miarę szczupły. Jeśli chodzi o nos trójkątny, jest to nos, który będzie nam się delikatnie rozszerzać ku dołowi, mniej więcej tak jak u mnie, że jest w miarę szczupły tutaj i troszkę szerszy tutaj. Najlepszym rodzajem konturowania dla takiego nosa jest po prostu ucięcie od tego miejsca, gdzie się zaczyna rozszerzać. Podobnie jak na grubym, tylko że nie będziemy jechać na całej wysokości. Wykonanie mniej więcej takiego kształtu. I mniej więcej właśnie ja tak konturuję mój nos, dodając oczywiście ten spód. Natomiast jeżeli nie macie długiego nosa, tylko po prostu jest trójkątny, możecie ominąć konturowanie jego czubka. Jeżeli wasz nos ma właśnie taką gulkę, jest wyraźnie zaokrąglony na jego czubku, tutaj również będziemy tworzyć trochę podobny kształt, tak jak ja pokazywałem wam przed chwilą, czyli że będziemy rysować sobie znowu boki nosa, ucinając właśnie te zaokrąglone części i także ucinamy spód. Natomiast w tym wypadku, właśnie w wypadku nosa, który jest delikatnie zaokrąglony, warto jest też nanieść odrobinę rozświetlacza tutaj na grzbiecie, w tej wyższej części, tak żeby ta część wydawała się proporcjonalnie grubsza, a ta wydawała się proporcjonalnie węższa, żeby razem to tworzyło w miarę prosty i zgrabny nos. I teraz tak naprawdę pozostaje nam najtrudniejszy rodzaj nosa do wykonturowania, czyli że nos ze skrzywioną przegrodą. W tym wypadku nosa po prostu nie jesteście w stanie polegać na waszym kształcie nosa. W tym sensie, że gdy rysujemy przy innych kształtach, rysujemy jakby na samej skórze, na tym oparciu, na grzbiecie, w każdym razie opieramy się o kość. W tym wypadku musimy stworzyć w głowie wyimaginowaną linię, którą będziemy podążać. I zaraz Wam pokażę, o co mniej więcej chodzi. Wyobraźmy sobie, że mój nos jest skrzywiony w tą stronę, czyli że tutaj wystaje, a tutaj mamy zagłębienie. Będziemy chcieli konturować go w taki sposób, żeby tą część, która będzie nam wystawać, chcemy sobie wyobrazić prostą linię, tak jakby ona szła, gdyby ten nos był prosty, i chcemy uciąć właśnie ten fragment wystający z boku.
Załóżmy, on właśnie jest taki trochę trójkątny, bo jest skrzywiony, czyli że ucinamy ten fragment, który wystaje poza tą równą linię, natomiast we fragmencie, gdzie nam brakuje tego nosa, bo jest wgięty w tamtą stronę, chcemy użyć rozświetlacza i wypełnić ten fragment tak, żeby znowu razem ten nos stworzył ładną, prostą linię. Moim zdaniem to jest właśnie najtrudniejszy rodzaj konturowania nosa, dlatego że nie możemy polegać na jego prawdziwym kształcie. Natomiast jeżeli macie taki nos i trochę to poćwiczycie, założę się, że będziecie mogli go wykonturować i będzie wyglądać idealnie. Teraz, jeśli chodzi o samo konturowanie jednak, pamiętajcie, żeby nie używać takiej ilości, którą używałem przed chwilą. Pokażę Wam mniej więcej, jakiej ilości bym użył, gdybym konturował faktycznie. Dotykam, ledwo dotykam, naprawdę delikatnie dotykam mój nos. I tego produktu wcale nie jest dużo. I teraz rozetrę go dość dokładnie syntetycznym pędzelkiem. Jeżeli coś się zmazało za mocno, zawsze możecie wrócić, ale lepiej jest wrócić i dołożyć więcej produktu, niż próbować go później odjąć. Teraz jeśli chodzi o rozświetlanie, tak samo nie nakładam za dużo produktu i też przy pomocy rozświetlacza możemy delikatnie podczyścić linię naszego konturowania, żeby była ona bardziej wyraźna i żeby konturowanie było wystarczająco mocne, żeby było je widać, ale nie na tyle, żeby wyglądało jak nienaturalnie narysowane kreski. Jak widzicie, tym rozświetlaniem nie idę za nisko, dlatego że nie chcę podkreślić tego, że mój nos jest za długi. Więc tak, mniej więcej w taki sposób osobiście ja konturuję, natomiast mam nadzieję, że Wy znaleźliście też odpowiedni sposób dla siebie. Właśnie sobie zdałem sprawę, że zupełnie zapomniałem Wam podpowiedzieć, jak się powinno konturować nos, który jest delikatnie zgarbiony. Więc wróciłem do domu i siadam jeszcze raz i pokazuję Wam właśnie, jak będziemy konturować dokładnie ten typ nosa. Jeżeli chodzi o nos zgarbiony, na przykład jeżeli on jest zgarbiony w tym miejscu, to znaczy, że w tym miejscu on będzie za bardzo wysunięty i później będzie się cofać do równi z naszym czubkiem. Żeby zminimalizować ten efekt, lub po prostu żeby zminimalizować właśnie tego, zminimalizować ten garb, będziemy chcieli nanieść nasz ciemny produkt do konturowania na szczyt grzbietu, w każdym razie na najbardziej wysunięte części garba, tak żeby je optycznie wsadzić z powrotem. Natomiast przy pomocy jasnego cienia Jasnego produktu do konturowania. Już słychać, że się wybiłem z tego nagrywania. Musimy nanieść jasny kolor, tak żeby tą część, która jest delikatnie wklęsła, wysunąć do przodu, tak żeby one razem stworzyły spójną całość. Więc tak mniej więcej bym wykonturował właśnie nos, który ma delikatny garb. Pamiętajcie, żeby mieszać wszystkie metody, które Wam dzisiaj pokazałem, tak żeby dopasować dokładnie metody do Waszego nosa, ponieważ w większości wypadków będziecie używać więcej niż tylko jednej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, a więc wracamy do dalszej części. Więc tak, takie są moje spostrzeżenia na temat konturowania nosa w zależności od kształtu. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was przydatny, że skorzystacie z moich rad. Jeśli tak, koniecznie dawajcie mi znać w komentarzu. Natomiast ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Pa!